Trwa remont domu dziecka w Bełchatowie. Budynek, który został oddany do użytku w marcu 2023 roku, musi przejść gruntowny remont. Jesienią ubiegłego roku został zniszczony przez pożar. Straty po pożarze były ogromne.
W tej chwili aktualnie jest remontowany. Firma została wyłoniona w przetargu. Uzyskaliśmy część środków z ubezpieczenia, o pozostałe środki się ubiegamy w ramach uzupełnienia, także będziemy mieli prawdopodobnie całą kwotę, która jest niezbędna na remont. Tymczasowo zabezpieczyliśmy w budżecie powiatu te środki po to, żeby nie czekać, już nie tracić czasu, bo do 15 grudnia, do świąt w zasadzie musimy wprowadzić tam dzieci. Chcemy wprowadzić i mamy też takie wskazanie od wojewody.
Obecnie młodzież przebywa w bursie szkolnej. Jak się tam zaadoptowała?
No, stworzyliśmy warunki, wydaje mi się, dość dobre, na tyle, na ile można było stworzyć. Oczywiście nie takie, jak mieli w domu dziecka i jakie będą mieli. No, mam nadzieję, prace przebiegają w tej chwili sprawnie, zgodnie z harmonogramem. Mam nadzieję, że uda się do 15 grudnia, taki jest termin zakończenia robót, odebrać i wprowadzić przed świętami, żeby dzieciaki na święta były u siebie już w domu dziecka.
Starosta był na miejscu, widział, no szkody są naprawdę ogromne.
Tak, szkody są bardzo duże. No, dziwna sytuacja, bo pół roku po oddaniu do użytku nagle wybucha pożar, nie było instalacji zraszającej. W tej chwili też nie została zaprojektowana, to mnie dziwi, no, ale już nie byliśmy w stanie teraz przeprojektować tego, są czujniki dodatkowe pozakładane. Ogrom prac do wykonania, do tworzenia. Sprzęt, który uległ zniszczeniu, też trzeba będzie zakupić. Duże wyzwanie.
Duże wyzwanie, środki też ogromne. Niektórzy bełchatowianie zastanawiali się, czy nie warto było wybudować po prostu nowy budynek w tym miejscu.
No nie, udało się, funkcjonuje część administracyjna. To, co udało się uratować, odzyskać, to jest odzyskane. Część z tego sprzętu ruchomego, że tak powiem, została pomyta, zabezpieczona, ją się wykorzysta. Ten sprzęt się wykorzysta, natomiast no, część będziemy musieli odkupić i uzupełnić.
Czyli na święta młodzież z powrotem wróci do swojego domu.
Tak planujemy. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to święta, tak jak powiedziałem, powinna młodzież spędzić u siebie w domu dziecka.